Yo, siemanko, ja jestem Migraj i w dzisiejszym odcinku posłuchamy sobie zwycięzców dwóch! Aż dwóch dzisiaj! Bo czemu by nie? O! E, które? Co z tego ja, że tam ja szuka, szukajta, że w, o kurde. E, ty- bo zapomniało mi się tamtego, że będziemy tutaj rozdawać skiny. To coś pamiętam, że to był być Glock Katakumby w StatTraku i Mac Alligator. Tak mi się kojarzyło. I chyba tutaj sobie szybko zobaczę. No oczywiście. Po prostu walniemy tutaj, e, walniemy tutaj e, linka do mojego filmu. Klikamy random. Nie. Kliknijmy to, to, to. Nie, jednak nie bez to, nie, to, nie. Dobra, no to lecimy tak. Kto wygra? Kubas? Okej. Dobrze, Kubas. A następny będzie... A. A, dobry? Okej. To, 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 nie, to, tak. To. I lecimy. Gratuluję! A Wilkuj i Kubas. Ja już wam od razu wam tam te, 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 te skiny. E, wybierz C S G O. E, tu, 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 tu. To jest w StatTraku. To może mu damy katakumby. O. Fajny. Jako prezent. Zrobimy tak. Że dam wam pięć dni do zaakceptowania. Jeżeli tego nie zaakceptujecie, no to przykro mi i pójdzie do innego zwycięzcy, czyli ten Anigo Marsko, czy jakoś tak. Oła. Eee, I złóż ofertę, wymagane są potwierdzenia, bardzo się cieszę. To teraz jeszcze... Nie. A to nie mój, a to nie mój kanał. E, o, i ten Kuba Among Us. Mm. Miał być trading, ale zawsze można jakieś reguły. I temu możemy dać o te katakumby. Katakumby. Myk. Coś. W sobie.
A następnym, następnym razem, następnym razem komuś tam jeszcze jakieś inne skiny. Tak, jako prezent. Tak już jest, żeby było tutaj. E. W sumie ja już tutaj przy telefonie to robię. E, oj, <clears throat> to co zawsze się robi na telefonie u mnie, to jest jakieś YouTubki, itp. Mam nadzieję, że jutro zrobię film z czegoś. Albo wy mi poradzicie, co mam zagrać. Bo w sumie mam C S A, Fortnite, Minecraft, Among Us, Eurotruck, e, LOL. Piszcie mi w komentarzu, co ma być nas, co mamy za, e, co mam następne zagrać, bo tak jedną grę grać, no trochę nudne. Więc widzimy się w następnym odcinku. Like, subik, komentarz i... I, że, i oglądajcie filmy do końca, żeby mógł w końcu zrobić, żeby mógł, w sumie tysiąc subskrypcji muszę nazbierać i ponad dwa tysiące godzin, czy ileś tam, żeby w końcu zarobić moje pierwsze pieniądze. Dobra, miłego dnia, sub, like i elo!